Okej, wracam do domu. Patrzcie, żadnych dzieci nie ma ze mną. Mam pół godziny wcześniej wolne. Cudownie. Wieje. Ale Jezu, dlaczego ja tak szybko idę? Dobra, zero kondycji, zero. No, ale mam wcześniej wolne, to sobie mogę gdzieś iść. Mówiłam wam wcześniej, że oni jadą na święta teraz na Wielkanoc do Saragosy. Tam do rodziny Marii. I Pepe zostaje, bo on jest on call w weekend. No, pewnie go nie wezmą, bo ja tu jestem, jak już wiemy, robię za talizman. No ale jechać nie może. Także oni sobie pojechali sami. Ta wycieczka, co wam mówiłam, że jak chciała kupić bilet dla mnie, no to był jakiś astronomicznych cenach, więc nie mogę z nimi jechać. Chyba aż tak bogaci nie są, żeby mi zafundować wycieczkę. Także zostanę sobie tutaj. To Pepe jest teraz na Formenterze znowu. I znowu z tego samego powodu co przedtem. Czyli umarł jakiś tam wujek jego, więc musi jechać na pogrzeb. Więc taka jednodniowa wycieczka na drugą wyspę znowu mu wypadła. Był tu taki gigantyczny szczur na drodze, ale tutaj chyba już go nie ma. Bez sensu, pewnie mewy zabrały. Taki gigantyczny martwy leżał. Mówiłam wam, że w maju mieliśmy też jechać na tą Minorkę na weekend, bo tutaj chyba też jest majówka jakaś dłuższa w maju. Dziwne, żeby majówka była dłuższa w kwietniu, no ale dobrze. Mieliśmy jechać. No ale Pepe wtedy też nie może. Więc to tylko bym była ja, Maria i chłopaki. Ale przez to, że podczas naszej podróży na Formenterę obie z Marią umierałyśmy przez te 30 minut na promie. Zmachałam się. Stwierdziłyśmy, że, znaczy ona stwierdziła, że to nie ma sensu, żebyśmy same tam płynęły, bo wtedy jak my będziemy dwie umierać, to nie będzie się miał kto zająć chłopakami, jak nie ma ojca. Także no nie pojedziemy na Minorkę. Głupia choroba morska. No niestety. Ale tak wypadło, że obie przez 30 minut tylko myślimy o tym, żeby się nie zżygać. Więc chyba nie ma sensu. Ale w zamian lecimy Gdzieś w jakieś inne miejsce. Gdzieś do Hiszpanii, nie pamiętam. Cantabria? Coś takiego. Gdzieś na północy Hiszpanii w maju. Ale mój największy problem z tym, że ta wyprawa chyba wypadnie w finał Eurowizji. Ja się autentycznie zastanawiałam, czy jej powiedzieć, że no ja nie polecę z tobą. Nie wiem, Eurowizja jest ważniejsza od wycieczki, czy wycieczka jest ważniejsza od Eurowizji? Liczę na to, że w hotelu jednak będzie Wi-Fi i telewizor, więc będę w stanie to obejrzeć. Jak mnie ominie Eurowizja, to będę bardzo smutna. Już prawie jestem w domku. Jezu, jak ciepło. Zdecydowanie za dużo ubrań na sobie. Takie mam drzwi, patrzcie. Żółty klucz. <gasps> Otworzył się za pierwszym razem, nie no hit. Muszę częściej nagrywać po prostu, bo tu wiecznie 5 minut trwa, zanim otworzymy te drzwi ktokolwiek. Drugie. O, ale nie będę przez nie przechodzić, bo nie mam roweru. Nie ma sensu, więc wejdę tymi. A tutaj taki srebrny. Tak pokazuję wam, żebyście się mogły włamać kiedyś. Oj, to chyba jedną ręką nie da rady. Bo tu ogólnie nie ma klamek. To się nie kręci w żaden sposób. Trzeba to tylko popchnąć. Bez sensu. Ale się do tego przyzwyczaić nie mogę. Można nie mieć klamek. Dobrze. Psi patrol. Psi patrol wszędzie. Pozbieram planie, bo w sumie jak mnie zwolnili, to pół godziny wcześniej to mogę. Pokażę wam temperaturę, jaka jest. Tak jest dzisiaj. To jest wszystko dla Rudego specjalnie. O, patrzcie na te kwiatki. To nie jest nasze. Ktoś tu wkopał piłkę znowu. Patrzcie to. No ten już też na wykończeniu, ale ten dead. Dead. Basenik jaki ładny, wyczyszczony. Poszłam sobie popływać już w sumie. O, dzisiaj tam te drzewka, nie wiem czy je... O, musiałabym się podnieść bardziej. Tam są takie drzewka, je przycinali dzisiaj ładnie. O. O, takie o grzyby.